Człowiek wierzący pragnie zawsze pełnić wolę Boga, gdyż w niej odnajduje własne szczęście. Wierzący wierzy, że to, co Bóg uczyni, będzie dla niego najlepsze ze wszystkich innych możliwości, że lepiej ani on sam, ani nikt z ludzi by nie uczynił. Bóg bowiem wybiera dla człowieka tylko dobro. I nawet gdyby coś się stało, wierzy, że stało się coś najlepszego. Niestety wielu ludzi przez brak wiary inaczej patrzy na życie. Są oni tak bardzo wystraszeni. I ten strach sprawia, że podchodzą bliżej do szatana niż do Boga. A później przeżywają niepowodzenia, niepokoje i jeszcze więcej stresów. A wszystko dlatego, że człowiek wciąż sam się stara o wszystko i nie daje możliwości działania Bogu. Kto dziś się pyta Boga: Panie, jaka jest Twoja wola? Co mam czynić w dzisiejszym dniu, aby Ciebie uwielbić i nauczyć się bardziej kochać bliźnich? Jeśli ktoś naprawdę wierzy w Boga, będzie się zgadzał z wolą Bożą, bo to jest dla niego najlepsze. Wierzy, że jest Bóg, który wszystko może. Dlatego nie martwi się, tylko poleca Bogu. Za kogoś dziękuje, za kogoś przeprasza, prosi, oddając wszystko woli Pana. Łatwiej jest również żyć, gdy ufa się Bogu i zgadza się z Jego wolą. Nawet chory, który ma zaufanie do lekarza, bez oporu podda się każdej operacji. Zaufać Bogu i pełnić Jego wolę to nie chcieć czegoś innego, tylko tego, co On chce dać. A czy tak jest? Dla niejednego człowieka jest nie do przyjęcia to, że on w Boga nie wierzy, że nie ma zaufania. A przecież życie na to wskazuje. Często chce się Pana Boga na każdym kroku poprawiać. Poprawiać i to, co Bóg daje, na co zezwala, co dopuszcza, nie myśląc o tym, że to właśnie jest też dla Niego największym dobrem, dla Jego duszy i że to przyniesie Mu zbawienie. Dzisiaj często jest też tak, że wielu ludzi nie chce zrozumieć, o co tak naprawdę w życiu chodzi. I chociaż kościoły są pełne ludzi, To wielu tylko się zdaje, że wierzą w Boga. Bo jak to rozumieć, że ktoś w kościele wielbi Boga, bije się w piersi i robi swoje, żyjąc bez Boga i bez zastanowienia? Czy o takie właśnie życie Bogu chodzi? Bóg nie potrzebuje słów bez pokrycia. Jemu chodzi o naszą wolę, aby w niej objawiała się wiara i miłość. Trzeba takiego zaufania Bogu, aby pozwolić się Jemu prowadzić, gdyż On dopuści jedynie tyle, ile można udźwignąć. Gdy człowiek pełni tylko swoją wolę, bierze o wiele cięższy ciężar na siebie, z którym później sam sobie nie daje rady. Wpada wtedy w panikę, czuje się osamotniony, zagubiony, ale sam sobie jest temu winien. Ufającego Bóg nie opuści, a przez zaufanie i pragnienie pełnienia Jego woli można zawsze na Boga liczyć i wtedy nic się nie stanie. To jest ten cud, który przenosi góry. Zdać się na Boga to pozwolić, by On rozstrzygał, gdyż tylko On wie, jak będzie najlepiej. Gdy ufa się Bogu i zgadza się na to, co On chce i kiedy chce, wtedy zawsze jest lżej. Bóg jako najlepszy Ojciec kieruje najlepiej i tylko na Nim warto polegać. Zgodzić się na wszystko, wierzyć i ufać. Taka postawa daje największe szczęście, nawet gdyby naokoło była epidemia czy wojna. Bóg bowiem bardziej czuwa nad każdym człowiekiem niż człowiek nad sobą. Bóg też nigdy człowieka nie zawiedzie. Jeśli wyrwał człowieka spod władzy szatana, a uczynił to w Jezusie Chrystusie, to również się nim zaopiekuje, gdyż czuwa nad każdym swoim dzieckiem. Wielu mówi, że wierzy. Wierzy, że nic się na przykład nie stanie. A gdy się stanie, to dla nich już często Boga nie ma. Chodzi o inną wiarę. Wierzyć i ufać, że Bóg jest najlepszym Ojcem, że nie pozwoli skrzywdzić swego dziecka, aby ono wpadło w przepaść.
Tak ufać, że cokolwiek Bóg dopuści, to zawsze jest dla dobra człowieka, gdyż nie ma innego sposobu, aby wypaliły się pycha, egoizm i grzech. Gdyby naprawdę ludzie ufali Bogu, nie byliby pełni niepokoju. Dać się prowadzić Bogu i Jemu ufać, to inaczej żyć najłatwiej, gdyż nie ma wtedy żadnych zmartwień, problemów, sytuacji bez wyjścia, gdyż Bóg da sobie radę ze wszystkim. Wielką łaską dla rozumu jest wiara. Ojciec Pio powiedział, Boga kocha się rozumem i wiarą. Bóg to ktoś, od kogo się czegoś oczekuje. Trzeba z Nim się liczyć i w Niego wierzyć. Zarówno wiara, jak i rozum swoje źródło mają w Bogu. Jednak skażona przez pychę natura człowieka wynosi rozum na piedestał bożka. Dlatego wiara jest konieczna, aby żyć w prawdzie. We wszystkim jest za dużo rozumu, a za mało wiary. A bez wiary za daleko się nie zajdzie. Ludzie tak bardzo dbają o siebie, a nie o wiarę i miłość. Dlatego dają się często zwodzić szatanowi. Używają rozumu i często nie wiedzą, że już są manipulowani przez złego ducha. Bez wiary nie ma światła dla rozumu. Wiele rzeczy dla człowieka tego wieku jest niezrozumiałych. Ludzie wszystkiego nie wiedzą, a gdy się nie rozumie i nie wie, z pomocą przychodzi wiara. Zaufanie Bogu i wiara pozwala zachować pokój serca w każdym momencie życia. Człowiek godzi się na wszystko i ufa nadal w ciszy swej duszy. W wierze się nie rozumuje. Zanim ktoś zrozumie, traci wiarę, ale tak naprawdę tej wiary wcześniej nie było. Gdy wiary nie ma, to dowody na nic się zdadzą, nawet cuda. Szuka się wtedy wytłumaczenia przez fizykę, psychikę, przypadek i tak dalej, a nie wierzy się w działanie Boga ani w objawienie. Nie wszystko można rozumieć, bo nie ma wtedy miejsca na wiarę. A wiara jest potrzebna do zbawienia.
Nigdy też nie należy nic przekreślać, bo tak może podpowiada rozum. I nigdy nie należy mówić nigdy, bo to jest również brak wiary. Człowiek często nie zdaje sobie sprawy, jak wiele w nim jest ludzkiego myślenia i jak dalekie są jego drogi od Bożych ścieżek. Nawet gdy chodzi do kościoła, spowiada się, to i tak myśli, że wszystko zależy od jego rozumu, sprytu, roztropności i w ten sposób czyni z Boga kogoś niedołężnego albo nawet ofermę. Pomaga on Bogu, aby jemu było dobrze. Najważniejsze jest ja wierzę, a nie ja wiem. Ktoś mówi, że wie, ale nie wierzy. Nie można do końca wiedzieć, dlatego warto mówić: Panie, ja wierzę, bo to rozgraniczenie musi być. Przez to, że się nie wie więcej, Bóg uczy wiary i pokory, bo gdyby się wiedziało, wiara byłaby niepotrzebna. Wielu ludzi naprawdę wierzy w Boga, ale dla świata, dla innych są to wariaci. Tacy są często sądzeni przez tych, którzy swój ograniczony rozum stawiają na pierwszym miejscu. Ktoś mówi, że ma wiarę, mają dziś, a jutro może jej już nie mieć. Czy apostołowie uciekliby, zostawiając Jezusa, gdyby wierzyli? Skąd ktoś wie, co by zrobił? Najsmutniejsze jest to, że dziś byle co wiarę u wielu podważa, byle jaka pokusa. Prawdziwie wierzący widzi wszystko oczami Boga. Jeśli inaczej, to nie ma co mówić o wierze. Ponieważ wielu patrzy tylko poprzez swój rozum, dlatego każde wytłumaczenie, że wiarę stracił, będzie dla niego dobre. Ale bez wiary jest się kaleką. Warto więc o wiarę zabiegać, aby życie stawało się znośniejsze, aby więcej w nim było też zadowolenia i radości.